Pierwsze wrażenie po wyjściu z celi? Strach. Strach przed tym, co nastąpi. To nie jest tak, że się wychodzi po 25 latach w zamknięciu i normalnie wraca. Nie. To jest szok i niedowierzanie, co się właśnie stało. Niedowierzanie, gdzie się jest i co się robiło przez ostatnie lata w zamknięciu. Jak mogło do czegoś takiego dojść? Miejsce mojego pobytu jest ściśle chronione do czasu zakończenia sprawy, głównie ze względu bezpieczeństwa. Wszystkie informacje na temat mojego pobytu, miejsca mojego zamieszkania muszą zostać utajnione, łącznie z moim wizerunkiem, który będzie zmieniany. A czy pani by się bała? Jestem świadomy tego, co zrobiłem i w związku z groźbami i nienawiścią do mojej osoby nie jest to możliwe, abym na razie mógł swobodnie przebywać na świetle dziennym. Po zakończeniu rozprawy, zmiany wizerunku i ucichnięciu szumu wokół mojej osoby, dopiero wtedy będzie możliwa taka opcja. Obecnie nie wiem, co zostanie poczynione w związku z moją osobą, czy i jak będzie wyglądało moje życie za kilka miesięcy. Oczywiście chciałbym wrócić do normalnego życia. Będzie to możliwe tylko dzięki stałej współpracy z psychologami i organami ścigania. A czy wrócę do pracy i normalnych codziennych obowiązków, to nie umiem pani teraz odpowiedzieć. Tak, żałuję bardzo. Nie wiem, co mógłbym tutaj jeszcze dodać. Na obecną chwilę nie jest to możliwe i nie wiem, czy kiedykolwiek będzie. Chciałbym przeprosić i wiem, że co się stało, tego już się nie zmieni, ale chciałbym odpokutować i sprawić, żeby kiedyś mi wybaczyli.
To były rysunki nie przedstawiające pedofilii dziecięcych. Były to rysunki nie mające nic wspólnego z moimi ofiarami. Przedstawiały moje prywatne jakieś tam wspomnienia czy myśli, a media po prostu obróciły to na moją niekorzyść. Jestem pod ścisłą opieką psychologów i razem wszyscy pracują nad tym, aby nic takiego już się nie stało. Dalej poproszę. Chciałbym powiedzieć, że bardzo żałuję tego, co zrobiłem, że przepraszam i chciałbym w spokoju odpokutować za wszystkie krzywdy i że będę pracował, aby już nigdy coś takiego nie miało miejsca. To tylko chciałbym powiedzieć.